Cześć Wam! Dzisiaj przychodzę do Was z takim moim małym haulem, a w zasadzie przede wszystkim testem pisaków Tombow. Kupiłam ostatnimi czasy w sklepie A M I, który jest, znajduje się w Warszawie, ale prowadzi też wysyłkę w Polsce. O, tutaj Wam zapiszę. Na dole będzie oczywiście link do sklepu. Kupiłam sporo Tombowów A B T, A B T tak się nazywają, które no, są idealnym narzędziem do handletteringu, idealnym narzędziem do praktykowania, ćwiczenia, odręcznego po prostu pisania. I postanowiłam, że zrobię sobie taką stronę, na której przetestuję wszystkie kolory, które mam wraz z numerkami. Podobnie jak zrobiłam to z brushpenami K O I. I przy okazji pokażę Wam, jak to wygląda, jak one piszą, żeby to nie tylko dla mnie było, ale także <laughs> dla Was, żeby Wam też się do czegoś przydało. W sklepie A M I one są, kurczę, żeby nie skłamać, po piętnaście złotych chyba. Ale głowy nie dam. Jeżeli nie po piętnaście złotych, to napiszę Wam gdzieś tutaj, pojawi się cena. I oczywiście będzie link. Kolorów jest tam naprawdę do wyboru multum, nie wiem dokładnie ile, ale jest ich naprawdę bardzo dużo i bardzo ciężko byłoby mi się zdecydować na te, które chciałabym kupić i które chciałabym mieć. Aha, i co jest ważne, one są dwustronne. Z jednej strony jest taka cienka końcówka, czyli taki zwykły pisak. Z drugiej strony jest brush pen, jak widzicie. I zrobimy tak, będę pisać numerek częścią tą brushpenową i numerek tą częścią pisakową, żeby zobaczyć, jak wygląda i ten, i ten. I cóż, zaczynamy. siedemset dwadzieścia trzy to taki różowy. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. siedemset dwadzieścia trzy. Piękny różowy kolor. I teraz strona z końcówką, taką pisakową. siedemset dwadzieścia trzy. Piękny, taki lekko brudnawy róż. Wygląda bardzo, bardzo sympatycznie. Idziemy dalej. Teraz jest dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden, czyli taka, taki żółtko, taki kurczaczek. Zobaczmy. dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden. dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden. Pisze się bardzo dobrze. Widzę, że to jest takie brudne żółtko. dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden. Ale bardzo ładny kolor. Taki pastelowo-żółty. Sympatyczny, taki jak lubię. Kolejny jest taki lila, wrzosowy, powiedziałabym. sześćset dwadzieścia. Próbujemy. Wow, jaki delikatny.
sześćset dwadzieścia. Patrzcie, on jest bardzo, bardzo delikatniutki. Ale super, taki jak lubię. sześćset dwadzieścia. To swoją drogą Monika mnie zaraziła takimi pastelami. Monika Bretania i ja, która ma przepiękny, o Boże, przepiękny po prostu profil na Instagramie. Podlinkuję wam na dole, ale musicie do niej wpaść. Musicie, bo po prostu to jest dziewczyna, <laughs> która sprawia, że ja i moje naklejki y, zaczynamy tęsknić do minimalizmu. Po prostu jeżeli lubicie patrzeć na bardzo schludne, estetyczne, minimalistyczne bullet journale, to Monika jest po prostu mistrzynią świata pod tym względem. Także y, na dole będzie link, wpadajcie do niej koniecznie, bo to jest osoba, która zaraziła mnie pastelami. Tak, ale już, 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 już wracamy do, do, tego, do, do głównego tematu, czyli kolejnego żółtka. zero pięćdziesiąt pięć to powinien być taki intensywniejszy żółty. Ho, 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 słoneczko. zero pięćdziesiąt pięć, ale wali po oczach. Ciekawe, czy w ogóle coś widać będzie w kamerze. Ale wygląda obłędnie. zero pięćdziesiąt pięć, tylko bardzo mało go widać, nawet ja go ledwo widzę na mm, białych kartkach. Ale wygląda bardzo ładnie. Kurczę, jak nimi będzie się fajnie rysowało. Jak będę robiła moją e, nastrojową mandalę, to po prostu będą idealne. Mm, ale dalej, sześćset siedemdziesiąt trzy to taki fiolecik, który pewnie okaże się różem. sześćset siedemdziesiąt trzy. No właśnie, taki fioletoróż, ale również bardzo pastelowy, bardzo ładny. To są, słuchajcie, idealne kolory w ogóle na wiosnę, lato. Wow, no zobaczcie. W ogóle te dwa, te dwa po prostu wymiatają. sześćset dwadzieścia, sześćset siedemdziesiąt trzy. Już wiem, czego będę głównie używać. Ale idźmy dalej. siedemset siedemdziesiąt dwa. To by wypadało, żeby był taki brudny róż. No ciekawe. siedem siedem dwa. siedem, siedem i dwa. Piękny. No tak, to jest brudny róż. To nie jest brudny róż, to jest brudny róż. To jest róż taki majtkowy, który również jest oczywiście piękny, bo ja wszystko co różowe jest po prostu piękne. A to jest taki właśnie pastelowo-różowy, brudny róż. Prześliczny. Naprawdę prześliczny. O, i to już jest ciemny kolor. Taki niebieski. Numerek cztery cztery dwa. Nie, cztery cztery trzy. Przepraszam bardzo. cztery, cztery i trzy. Tak, to jest bardzo intensywny niebieski, ale tak lekko wpadający w morski. Ale też ładny.
Do takich intensywnych rzeczy przynajmniej jego widać bardzo dobrze. Ale <laughs> widzicie, jaka jest różnica między pastelami a, a takim intensywnym kolorem? Zasadnicza, powiedziałabym. O, tutaj czerwień. osiem, osiem, pięć. osiem, osiem i pięć. Przepiękny kolor, tak samo, bardzo intensywny, bardzo dobrze widoczny. osiem, osiem. W ogóle one bardzo dobrze leżą w ręce, ale to na pewno wszyscy wiecie, bo Tombowy to jednak jest klasa sama w sobie. I bardzo dobrze się pisze tymi brushpenami. Ja niestety jeszcze nie posiadłam umiejętności ich y, idealnego pisania, ale uczę się, próbuję, jak widzicie. O, kolejny róż. Właśnie widzę, że mam same róże. <laughs> To przerażające. Jestem po prostu fanką różu i fioletu, ale to widać doskonale. Tak, siedemset trzy, kolejny róż. Zobaczmy, jak się będzie sprawował. siedemset i trzy. Ale ładne. I on jest taki pomiędzy tym a tym. Taki ciemniejszy, taki ciemniejszy, brudny róż. Co ja z tym brudnym różem mam? siedemset trzy. Śliczny. Również śliczny. W ogóle zobaczcie, Boże, ile ja tego kupiłam. W tym momencie do mnie dociera, że jestem nienormalna. O Boże, nie idźcie tą drogą, naprawdę. Wiecie co, mojego męża nie ma teraz w domu, ja mogę takie rzeczy nagrywać tylko jak go nie ma w domu, bo jakby zobaczył, <laughs> ile tego mam, to by mnie z domu wyrzucił. sześćset sześćdziesiąt pięć. Fiolecik. Zobaczmy. sześćset sześćdziesiąt pięć. No, fiolecik, bardzo ładny fiolecik. Fiolecik też jest potrzebny. Bez fiolecika nie ma zabawy. Bardzo ładny kolor. Ale te pastele są najlepsze. Boże, one są przepiękne. Przepiękne. A to co to jest? To jest taki jakiś bordo? Ja to się tak znam na kolorach, wiecie co, naprawdę. Tragedia. Tragedia. osiemset piętnaście. Powinnam pójść na jakieś warsztaty z kolorów, nazywania. Może powinnam się po prostu nauczyć kolorów. <laughs> Ojej, a to nie jest taki bordo. To jest taka fuksja? Nie wiem. Nie, fuksja też nie. No Jezu, no właśnie. U mnie z tymi kolorami to różnie bywa.
osiemset piętnaście. On mi się z maliną kojarzy. Z taką ciemną, dojrzałą maliną. A w ogóle to chyba też jest taki trochę pastel. Chociaż nie, ten jest pastelowy. Ten też jest pastelowy. Ale ten jest po prostu przepiękny i ten też jest przepiękny. Wszystkie są przepiękne. Dobra, nie ma co się czarować. Wszystkie są po prostu cudowne. I ostatni to miętka. dwieście czterdzieści trzy. Zobaczmy. Wow, piękna mięta. Wow, cud miód i orzeszki. Cudny jest. dwieście czterdzieści trzy. Cudne. Kurczę, te pastele o, są po prostu przecudowne. Tak, ale poza tombowami tymi właśnie brushpenowymi kupiłam jeszcze tombowa, który nie pamiętam jak się nazywa, Futono, coś tam, coś tam. Oczywiście napiszę wam na dole, żeby nie było. Ale to jest taki e, pisak, brush pen, który przy, przy, przez wszystkich jest polecany do ćwiczenia właśnie kaligrafowania. I to jest po prostu jakiś hit hitów, a w sklepie A M I jest dostępny w Polsce. Ja go w ogóle nigdzie indziej nie widziałam w Polsce dostępnego, a u nich kosztuje jedenaście złotych, także po prostu śmieszne pieniądze jak za taki hicior, który trzeba sprowadzać w ogóle gdzieś z zagranicy i, i tak nie da się go sprowadzić, bo go oczywiście nigdy nigdzie nie ma. A u nich jest dostępny, jest w wersji soft i w wersji hard. Ja chyba wzięłam soft, ale że tu są chińskie literki, albo japońskie, jakieś tam znaczki dziwne, e, bo to jest w ogóle japońska, japońska, tak, czyli to muszą być japońskie znaczki. Japońska marka, która robi po prostu cudowne rzeczy. Zresztą zobaczmy, zobaczmy jak to wygląda. Proszę się nie śmiać z mojego <laughs> pisania, bo, bo tak jak mówię, to jest po prostu tragedia. Tombow. Spróbujmy napisać Tombow, bo chciałabym później móc wiedzieć, że, że to jest właśnie strona testowa Tombowów. O, właśnie. Ty. Oj, nawet moje niewprawne ręce potrafią zrobić takie coś. A to oznacza, że to jest naprawdę dobre. Skoro potrafię nawet ja zrobić cienką i grubą linię, to wyobraźcie sobie, co by umiała tym zrobić osoba. O, już. <laughs> Tomo. <laughs> Tomobow będzie. No dobra, będzie Tomobow. Tak, właśnie, bardzo się skupiłam. Tomo. By. I teraz powinno być o.
I wy. Tu powinna być gruba, tu powinna być cienka. O. O, widzicie, jak pięknie. No po prostu full pro. Jestem prawdziwym kaligrafem, brushpenowcem i w ogóle uhuhu, brawa dla mnie. I tutaj zróbmy jeszcze test. O, ty. E. S. O, pięknie. Patrzcie, no po prostu zróbmy jeszcze mroczne, czarne serduszko. O, mroczne, czarne serduszko. Także jak widzicie, nawet osoba, która kompletnie nie potrafi <laughs> pisać, potrafi zrobić coś, co wygląda powiedzmy w miarę ładnie i są grube i cienkie linie. Co prawda to te wyszło tak trochę pokracznie, no i jest oczywiście błąd, bo jakby to było, ale nadal wygląda to całkiem ładnie. Czekajcie, jeszcze pokolorujemy to mroczne serduszko, może tym sześćset siedemdziesiąt trzy, jeżeli go znajdę oczywiście. siedem siedem dwa, sześć siedem trzy. O. Zróbmy tutaj tak, żeby było ładnie. O, pięknie. No, także tak wygląda mój test w połączeniu z haulem, bo kupowałam je całkiem niedawno. I to są moje tomboły, wszystkie, które mam. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. O mój Boże, ile ja na nie wydałam. Ale naprawdę warto. Naprawdę warto, bo one mają przepiękne kolory. Gama kolorystyczna jest przeogromna. Jest przeogromna. To jest, ja, ja nie widziałam jeszcze takiej gamy kolorów, żeby można było wybierać i jest trudno wybrać. Zresztą widzicie, no ja kupiłam dwanaście za jednym zamachem i mam nadzieję, że na tym się skończy, ale wiem, że nie. Także tak, to mój test tombo, tom, tomobowów. <laughs> To mój test tomobowów. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Mam nadzieję, że Wam się do czegoś przydał, bo jak widzicie, skówki czasami wyglądają troszeczkę inaczej niż, niż to, co rzeczywiście wychodzi, więc warto jest zerknąć do tego typu filmów, zdjęć, jak to wygląda w rzeczywistości. No i cóż, bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że tak jak mówiłam, film Wam się do czegoś przydał. Zapraszam Was na kolejny film. I cóż, do zobaczenia. Aha, aha, wpadajcie koniecznie do mnie na Instagrama Tosiakowo, wpadajcie też do mnie na bloga tosiakowo kropka p l. Pamiętajcie o newsletterze, w którym są same przydatne rzeczy, zawsze, zawsze, zawsze. I cóż, Instagram, blog, nie zapominajcie o subskrybowaniu. Subskrybujcie, subskrybujcie, zbieramy na złoty przycisk, a tam, na diamentowy przycisk, co się będziemy opierdzielać. I cóż, do zobaczenia w kolejnym filmie. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa!